Piątkowy mecz Dekorglassu Działdowo z Sokołowem S.A. Jarosław można śmiało określić mianem łatwego zwycięstwa. W drużynie rywali zagrali uczniowie i trener Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Jarosławiu.
Dobrze się wszystko układało od samego początku i tak naprawdę no, 3-0, 3 punkty zostają w Działdowie, sety 9-0, no jest ok, jest w porządku. Zagraliśmy po prostu porządny mecz i no, dzisiaj byliśmy no, zdecydowanie lepszą ekipą. No i okej, no, kolejny krok gdzieś tam w drodze do Mistrzostwa Polski jest zrobiony. No, tych kroków zostało jeszcze trochę po drodze, no, ale fajnie, fajnie też takie przetarcie przed środową Ligą Mistrzów, przed ćwierćfinałem i trochę inaczej ułożona sala, trochę inne warunki meczowe i o to chodziło, żebyśmy po prostu też wygrali ten mecz za 3 punkty i no, przygotowali się do ćwierćfinału. Kuba Dyjas przyzwyczaił nas do tego, że robi super robotę nie tylko w tym sezonie, a tak po meczu to trenersko cieszę się przede wszystkim, no, Kamil Kurowski, no super gierka, pewne zwycięstwo, a najbardziej cieszy mnie po prostu rozwój, postęp, który robi tutaj po prostu wychowanek naszego klubu, rodowity działdowiak, jeżeli mogę tak powiedzieć, Patryk Lewandowski, bo widać, że po prostu rozwija się, kwitnie i jest coraz po prostu lepszy i to bardzo, bardzo cieszy w kontekście tego całego sezonu i no to jest fajna rzecz i to jest taki mega, mega duży plus tego spotkania, że fajnie gra i wygrywa.
Przed nami bardzo ważne wydarzenie. Mecz w ramach Ligi Mistrzów z Borussią Düsseldorf. Już w środę 12 stycznia o godzinie 17.
Super historia, piękna historia, ćwierćfinał Ligi Mistrzów. No to jest taki tenisowy Real Madryt. Przyjeżdża do nas Borussia Düsseldorf, no, w składzie naszpikowana naprawdę gwiazdami, z mistrzami świata, z najlepszym po prostu, z jednym z najlepszych zawodników światowych Timo Bollem i no fajnie, fajnie, szykujemy się do tego meczu. Takich okazji w karierze zawodników nie ma więcej, dużo, dlatego no, piękna historia i w środę walczymy z Borussią Düsseldorf o zwycięstwo.